Mi jeszcze o takim backstage'u, bo e, wy gracie w prawdziwych dekoracjach chyba, prawda?
Mm, mamy, kręcimy spacerniak i zewnę- zewnętrzną część więzienia kręcimy w opuszczonym e, zakładzie karnym w Zabrzu, a cele, peronka e, jest e, zbudowaną scenografią w Sękocinie normalnie.
A, to to...
Jezu, nie dałabym rady. Byłam tam w tym, w tym Zabrzu i weszłam do, do kilku cel, a jestem bardzo reaktywna energetycznie, bardzo czuję energię miejsc, ludzi i poczułam taki poziom ścisku, zobaczyłam grubość tych ścian, drzwi takiej grubości, ilość przepłakanych nocy, jakichś fal mm, smutku, złości, agresji, historii życiowych.
Mhm.
Nie dałabym rady być zamknięta, nie dałabym rady grać w takim więzieniu, dlatego bardzo się cieszę, że mamy bardzo dobrze odwzorowaną, większą, bo to są też dużo mniejsze w